Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
W telewizji biznesowej czas na temat telekomunikacyjny, a dokładnie chodzi o skrót 5G. Telefonia piątej generacji ma zagościć na dobre w naszych telefonach, chociaż tak na dobrą sprawę w przekazie marketingowym jest obecna już od jakichś 2 lat. O co w tym wszystkim chodzi? Czym jest to prawdziwe 5G, o którym mówią operatorzy telefonii komórkowej? Na ten temat porozmawiamy z moim gościem Witold Tomaszewski, rzecznik Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Jest moim i Państwa gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Witoldzie, pierwsze pytanie, które się pojawia, czym w istocie jest ta piąta generacja telefonii komórkowej? Ja tutaj wziąłem ze sobą taki gadżet. To jest telefon, który ma 2,5 roku i jeszcze działa. I on był jednym z pierwszych modeli, który był sprzedawany z takim dopiskiem 5G w nazwie. I faktycznie po odpaleniu tego telefonu gdzieś we wrześniu 2021 roku rozbłysła ikonka 5G. Czy to 5G to było to samo 5G, o którym dzisiaj mówią operatorzy, że to będzie prawdziwe 5G?
To proponuję, żebyśmy bardzo szybko przeszli od tego, <clears throat> czym były kolejne generacje
Okej.
telefonii mobilnej, bo 5G, G jest to słowa generacja. Pierwsza generacja, wszyscy pewnie pamiętają słynne Centertele, NMT, cegły, analogowa telefonia, która służyła praktycznie tylko i wyłącznie do rozmów głosowych. Druga generacja GS.
I kierunkowy 0,90.
Tak. Potem dwaj pierwsi operatorzy, początek 0601, 0602 telefonów. To był GSM, 96 rok w Polsce, w Europie troszeczkę wcześniej. Cyfrowa jakość rozmów, w końcu nie było już żadnego szumienia oraz pojawiły się SMS-y. Trzecia generacja, początek XXI wieku, 2001 rok w Europie, 2006 w Polsce, to ten słynny UMTS i przede wszystkim pojawienie się transmisji danych. Najpierw o przepływnościach 384 kilobity na sekundę, potem dochodzących nawet do dużych kilkudziesięciu megabitów na sekundę. LTE to rozwinięcie, można powiedzieć, 3G, bo tam stwierdzono, że transmisja danych to jest ten kierunek, w którym mobilna telefonia powinna się rozwijać, no i prędkości dochodzące do setek nawet megabitów na sekundę. I głos idący trochę w odstawkę, dlatego że jak nam na wyświetlaczu wyświetla się czasem napis VoLTE, czyli Voice over LTE, to tak naprawdę nasza Nasze rozmowy, nasz głos idzie za pomocą transmisji danych, a nie dedykowanego kanału jak w wypadku 3G.
Mhm.
No i mamy 5G. No czym może być 5G? Oczywiście jeszcze tylko wspomnę, że każda z kolejnych technologii oferowała 10 razy większe przepływności, 10 razy mniejsze opóźnienia oraz 10 razy więcej urządzeń, które jest w stanie obsłużyć na kilometrze kwadratowym. I dochodzimy tutaj do 5G, która znowu jest 10 razy szybsza niż 4G, 10 razy niższe opóźnienia, 10 razy więcej urządzeń na kilometrze kwadratowym. Ja bym powiedział, że dzisiaj technika 5G to dla konsumenta przede wszystkim dodatkowa autostrada, bo o ile można powiedzieć, że 4G porusza się, to jest taka autostrada dwupasmowa, tak te częstotliwości, które operatorzy właśnie wygrali w aukcji, która się skończyła w październiku, była organizowana przez UKE, gdzie było do wygrania 4 bloki z tak zwanego C-bandu, to jest danie operatorom możliwości zbudowania sześciopasmowych autostrad w miejsce dwóch zaledwie pasmowych. I dla konsumenta będzie to przede wszystkim wyższe przepływności, mniejsze opóźnienia trochę. I to jest to, co odczuwają konsumenci. Natomiast 5G to przede wszystkim zastosowania przemysłowe albo bym powiedział możliwość budowy sieci prywatnej. Po pierwsze, wszyscy dzisiaj świat stoi sztuczną inteligencją, prawda? AI, wszyscy na wyścigi implementują te rozwiązania w swoich firmach, w swoich przedsiębiorstwach. Tak naprawdę 5G wprowadza jedną fundamentalną zmianę, tak zwane przetwarzanie krawędziowe, z angielskiego edge computing. To oznacza, że serwery do przetwarzania, czyli na przykład tej sztucznej inteligencji, znajdują się zaraz przy stacji bazowej. Mogą być wręcz jej elementem. To oznacza, że nie ma opóźnienia od terminala, który wydaje komendę tej sztucznej inteligencji, do serwera przetwarzającego to zapytanie ze sztuczną inteligencją, bo to jest coś, co w największy sposób wpływa na komfort korzystania ze sztucznej inteligencji. No bo jeżeli zadajemy pytanie, chcielibyśmy od razu otrzymać odpowiedź i te serwery blisko stacji bazowych różnych usług, AI jest tylko przykładem, powodują, że to wszystko hula o wiele lepiej i o wiele szybciej. Druga rzecz szalenie istotna to przede wszystkim tak zwane prywatne sieci 5G. To są sieci, które są budowane przez przedsiębiorstwa, samorządy, w których te sieci buduje się na własne potrzeby do na przykład podłączenia bezprzewodowego kamer, do całej masy podłączenia czujników, do miasta mogą podłączać wszystkie przystanki autobusowe multimedialne do tej sieci i wyświetlać jak
Smart cities tak zwane.
Tak, mądre miasta. I to są dwa kluczowe kluczowe rozwiązania. Teraz jeszcze wracając, żeby trochę dorzucić więcej stopni swobody w tej naszej dyskusji, no to bardzo często spotykaliśmy się, czasem się to nawet na niektórych telefonach na wyświetlaczu pokazuje, NSA i SA. Mamy sieci 5G w standardzie non-standalone, czyli NSA, oraz w standardzie standalone.
No właśnie. Który jest lepszy?
Sieci standardzie w standalone zdecydowanie. Natomiast sieć standardu NSA non-standalone to jest tak naprawdę sieć 4G, która jest dopalona pasmem 5G, ale to jest dopalona w tym sensie, że można korzystać do ściągania i wysyłania danych, ten zakres pasma wykorzystywany przez 5G. Natomiast sieci standalone to już są takie prawdziwe sieci 5G, które ten core, te rdzeń, te wszystkie serwery potrzebne do obsługi stacji bazowych mają już w standardzie 5G. To wtedy właśnie pojawią się te niskie opóźnienia, jeszcze wyższe prędkości i też usługi takie jak na przykład slicing tak zwany, to znaczy, że tak naprawdę całą sieć będzie można pokroić na plasterki i do każdego plasterka dać dostęp innej grupie użytkowników. Na przykład biznes może mieć szerszy plasterek i więcej płacić, a konsumenci, którzy chcą tanich usług, mogą korzystać z tego mniejszego plasterka, bo tak naprawdę dla użytkowników nie jest ważne, czy ma 1 gigabit na sekundę w telefonie, tylko czy komuś buforuje się YouTube, czy też może wysłać maila albo zdjęcie na social media.
Witoldzie, kolejne pytanie, które się w tym momencie pojawia, to ja sobie ściągnąłem taką aplikację na potrzeby naszego programu. I nie będę mówił, o jakiej sieci mówimy konkretnie, ale pojawia mi się wskazanie przy nadajniku NSA, czyli mam jeszcze to 5G takie, które czeka na rewolucję. Co się zmieni z punktu widzenia mojego, zwykłego użytkownika, który właśnie odpala YouTube'a, słucha muzyki za pomocą streamingu albo przesyła dane? Co się zmieni, kiedy rzeczywiście pojawi się już ta technologia SA w moim telefonie?
Dla konsumenta pewnie niewiele, bo też trzeba pamiętać, tak jak mówiłem, dla konsumenta nie jest istotne, czy on ma 1 gigabit na sekundę w telefonie i czy ma 15 albo 10 milisekund opóźnienia. Dla niego ważne jest, żeby YouTube nie buforował, żeby można było obejrzeć, skorzystać z streamingu, wysłać zdjęcia na social media. Natomiast sieć 5G można powiedzieć, że jest pierwszą siecią, która w centrum wcale nie stawia człowieka. Ona stawia maszynę w sensie, Jezu, żeby to nie zabrzmiało jak Terminator i tutaj samodzielne.
No trochę science fiction. <laughs>
Nie, czujniki, cały szereg czujników, bo wyobraźmy sobie, że już dzisiaj na przykład cała logistyka do sklepów spożywczych jest oparta o sieci GSM, tak? W samochodach mamy moduły, które komunikują się z centralą i widać, gdzie dany towar jest dostarczany. To zobaczmy na usługi carsharingu dostępne w całym szeregu miast. Te usługi są możliwe dzięki sieciom mobilnym, bo instalujemy sobie aplikację na telefonie, a następnie z poziomu aplikacji otwieramy drzwi i uruchamiamy samochód. No ale ten samochód jest uruchamiany, bo ma w środku moduł komórkowy i przez ten moduł jest wydawane polecenie otworzenia drzwi. Więc tak naprawdę sieci 5G mają obsłużyć do miliona urządzeń na kilometrze kwadratowym. Czyli tyle sieci 5G będą w stanie obsłużyć tych czujników. Tych czujników może być cała masa, to mogą być czujniki temperatury, jakości powietrza, to mogą być terminale płatnicze, bo pamiętajmy, że zdecydowana większość terminali płatniczych jest oparta o transmisję komórkową, więc jeżeli gdzieś nam sieć komórkowa by padła albo jej nie było, no to bardzo często nie zapłacimy kartą.
Jakie możliwości dla biznesu daje właśnie sieć 5G? W takich opracowaniach dotyczących właśnie sieci piątej generacji pojawiały się między innymi informacje dotyczące przemysłu 4.0, zarządzania na przykład liniami produkcyjnymi, zarządzania czasem pracy czy energooszczędnością biurowców. Co jeszcze do tej listy możemy dopisać w przypadku sieci 5G? Co to oznacza dla biznesu?
Z jednej strony bym powiedział, że sky is the limit i wyobraźnia nas tylko ogranicza, ale z drugiej strony pamiętajmy, że tak naprawdę 5G samo z siebie nie jest magią. I 5G nie powoduje, że nagle nasz budynek będzie bardziej energooszczędny, czy też same te usługi się zainstalują. 5G jest przede wszystkim medium. Tam, gdzie dzisiaj musielibyśmy kuć ściany i ciągnąć kable, żeby coś podłączyć do sieci, czy też szeroko rozumianego internetu, dzisiaj może być realizowane bezprzewodowo z taką samą jakością, z taką samą kontrolą nad ten QoS, tak, SLA, Quality of Service i Service Level Agreement, czyli nad na przykład priorytetyzacją ruchu w sieci, no bo wyobraźmy sobie budynek, biurowiec, w biurowcu jest cały szereg różnych urządzeń podłączonych do sieci. Wiadomo, że niektóre mają wyższy priorytet w transmisji danych, tak, po to, żeby na przykład, czyli na przykład jak mamy salę z wideokonferencją, ona ma wyższy priorytet transmisji danych niż jakieś inne urządzenia, po to, żeby, mówiąc kolokwialnie, nie buforowało. <clears throat> I 5G jest właśnie pierwszą taką techniką bezprzewodową, która potrafi w ten sam sposób zarządzać ruchem, jak sieci kablowe. No a jak mówiłem, prościej jest podwiesić antenkę pod sufitem i mieć podłączone wszystkie urządzenia, niż bawić się w podłączanie wszystkiego kablem.
Przypomniałem sobie takie bardzo fajne porównanie w momencie, w którym powiedziałeś o to amerykańskie powiedzenie sky's the limit. Kiedy startowała sieć 3G na świecie, mówiono o tym, oto sieć, która zmieni naszą komunikację, będziemy mogli prowadzić wideo rozmowy, będziemy mogli rozmawiać za pomocą, wysyłać zdjęcia za pomocą MMS-ów. Wszyscy pamiętamy, jakiej jakości te pierwsze MMS-y były. A okazało się na koniec dnia, po kilku latach, że tak na dobrą sprawę sieć 3G stała się furtką do internetu mobilnego i do mediów społecznościowych w takim codziennym zastosowaniu, nie wiem, w pociągu, na przystanku, w drodze do pracy. Czy 5G może nas tutaj zaskoczyć, że my teraz mamy jakąś wizję tej sieci, ale ona tak naprawdę daje możliwości, nie wiem, powstania może zupełnie nowej branży, nowego biznesu, tak jak to było w połowie pierwszej dekady XXI wieku z mediami społecznościowymi.
I tutaj znowu przejdźmy przez generację. Pierwsza generacja umożliwiała po prostu rozmowę bez kabla.
Tak.
Druga generacja wprowadziła komunikację tekstową, która jest szalenie ważna. Trzecia generacja rzeczywiście pokazała, że mogą być wideorozmowy i tą transmisję danych. I teraz tu jest bardzo istotne. Dzięki czwartej generacji takie serwisy jak Netflix, YouTube i cała masa serwisów VOD mogła zaistnieć, bo nie można się oszukiwać. Bez tego, że z tych serwisów korzystamy naprawdę na komórce, gdziekolwiek byśmy nie byli, nie byłoby takiego boomu na te usługi, bo dzisiaj już widać, że nikomu nie chce się siedzieć przed telewizorem i w domu, żeby tylko to oglądać, tylko oglądamy naprawdę gdziekolwiek. I teraz tak, pytanie, czy tak jak serwisy streamingowe były tym killer application sieci czwartej generacji, sieci LTE, czy jest ten killer application w sieciach 5G? Zobaczmy, że kiedy wchodziły sieci 4G na świecie, to dzięki nim przyrost ruchu te 10 lat temu, rok do roku to było 80, 100, 150% rok do roku. Tyle, czyli można powiedzieć, że co roku użytkownik generował dwa razy więcej, przesyłał dwa razy więcej danych niż w roku poprzednim. Teraz, dzisiaj, kiedy już wszyscy, którzy chcieli, to te serwisy streamingowe oglądają, ten przyrost jest raptem 10%. Jeden z operatorów pokazał niedawno wyniki, 11% przyrostu rok do roku. I widać, że na razie w wypadku sieci 5G, poza tą wyższą przepustowością, przepływnością, mniejszymi opóźnieniami, nie ma tego tak zwanego killer application. No, niektórzy mówią, że będzie to artificial, że to będzie VR, że to będzie ten augmented reality, czyli okulary, które na przykład nie to, że wrzucają nas w tą wirtualną rzeczywistość, tylko wyświetlają dodatkowe informacje, jak na przykład idziemy ulicą i możemy na naszych okularach wyświetlać jakąś strzałkę, gdzie skręcimy. Nie widać na razie tego killer application, które miałoby spowodować, spowodować masowy rozwój sieci 5G i zadowolenie operatorów, bo tutaj trzeba powiedzieć, że operatorzy też niespecjalnie są zadowoleni z tego, że inwestują masę pieniędzy w częstotliwości i w nowe stacje bazowe, a niespecjalnie udaje im się to spieniężyć. Natomiast 5G w zastosowaniach przemysłowych wydaje się być bardzo ciekawy. Podam bardzo prosty przykład, do czego, w jaki sposób sieci prywatne 5G pozwalają oszczędzać. Otóż jeden z portów kontenerowych zbudował swoją sieć prywatną i bardzo mocno, znaczy kontrolując absolutnie ruch każdego urządzenia i każdego kontenera na swoim terenie. Budowa tej sieci zwróciła się w ciągu 3 lat, bo firma port zaoszczędził na składce ubezpieczeniowej. Dzięki bardzo mocnemu nadzorowi nad ruchem tych wszystkich kontenerów i urządzeń udało się bardzo mocno ograniczyć przypadkowe straty, a w związku z tym właśnie zaoszczędzić na składce ubezpieczeniowej. I rozwoju sieci 5G należałoby oczekiwać właśnie przede wszystkim w przemyśle, przy czym tutaj też ważna uwaga, wydaje się, że to będzie pole przede wszystkim dla różnego rodzaju integratorów usług, to nie będzie pole dla operatorów komórkowych, którzy nie mają kompetencji, aby musieliby zbudować takie kompetencje w swoich przedsiębiorstwach, a oni tak naprawdę byliby ograniczeni do dostarczenia po prostu usługi bezprzewodowej, a nie jakichś innych szeregu usług. Integratorzy, którzy wejdą dobrze w jakiś rynek, na przykład portów kontenerowych, budowy smart city, będą doskonale wiedzieli, jakie rodzaj usług bardzo szybko pozwoli się zwrócić poprzez ograniczenie kosztów. Bo to nie jest tak, że te sieci prywatne będą przynosiły przychody tym podmiotom, one mają ograniczyć koszty. Wiadomo, że dzięki zdalnej kontroli logistyki zasoby magazynowe mogą być ograniczone do 1 czy 2 dni, bo doskonale wiadomo, gdzie znajduje się kolejna dostawa, można wszystko to zaplanować tak, żeby do sklepu na pewno na półki dojechało jak najświeższe i jak najszybciej, więc tu będzie, jeżeli będzie ta rewolucja 5G, to będzie to w postaci sieci prywatnych, a nie usług dla konsumentów. Dla konsumentów to tak naprawdę sieci 5G dzisiaj zdecydowanie dają im więcej niż konsument mógłby potrzebować.
A zatem pomysły, pomysły i jeszcze raz pomysły, ale wracając jeszcze do tej sieci 3G, o której wspomnieliśmy. Kolejny operator zapowiada w Polsce refarming. Przypomnijmy, pierwszym takim operatorem to było T-Mobile Polska, które w ubiegłym roku wyłączyło całkiem sieć 3G, sieć, która dała nam przedsmak tej nowoczesnej telekomunikacji mobilnej. Już właściwie u tego operatora nie istnieje. Teraz ten sam proces ma się dziać, czy dzieje się już w firmie Orange.
Na czym polega ten refarming i dlaczego pozbywamy się tych starych technologii? 5G ma nam zastąpić wszystko?
To teraz znowu lekko technicznie. Z pewnością każdy z nas słyszał o tym, że operatorzy posiadają pasma z zakresu 800 MHz, 900 MHz, 1800, 2100, 2600 i tak dalej. I każdy z operatorów w każdym z tych zakresów pasm posiada jakiś fragment bloku, na przykład 10, w sumie 10 czy 20 MHz w paśmie 800, w paśmie 1800 i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę możliwe do uzyskiwania przepływności zależą wprost od wielkości tego bloku. Tak naprawdę w mniejszym stopniu zależą od użytej techniki, a w większym od posiadanego bloku. I teraz jeżeli operatorzy dzisiaj posiadali pasma, w sumie w różnych pasmach posiadali powiedzmy 80 MHz, a dzisiaj dostali w aukcji 5G dodatkowe 100, no to można zobaczyć, że ponad dwukrotnie zwiększają możliwe do uzyskiwania przepływności. Ale o ile sieci 4G i 5G da się połączyć w taki sposób, żeby, mówiąc bardzo kolokwialnie, użytkownik miał tą jedną rurę i sumowała mu się te uzyskiwane prędkości, tak niestety z siecią 3G tego sumować się nie da. W związku z tym, jeżeli na przykład w paśmie 900 MHz 5 MHz któryś z operatorów przeznaczał na sieć 3G, no to można powiedzieć, że tam mogli się z tej sieci tylko korzystać tylko ci, którzy mieli telefony 3G. A jeżeli wyłączył tą sieć 3G i na tym bloku 5 MHz zbudował sieć 4G bądź za chwilę 5G, to znaczy, że dorzucił, nagle z tego kawałka będą mogli sumarycznie korzystać użytkownicy sieci 4G i 5G. Trzeba też pamiętać o tym, że telefonów, które obsługują tylko 3G i nie obsługują wyższych technik, jest już bardzo mało. Poza tym nawet jeżeli telefon obsługuje tylko nie więcej niż sieć 3G, to jeszcze obsługuje na pewno sieć 2G, a operatorzy ciągle sieci 2G i GSM obsługują, więc okej, będzie to trochę mniej wygodne korzystanie tylko z sieci 2G, ale ciągle będziemy mogli się komunikować z naszymi bliskimi.
Ale warto chyba zrobić też sprawdzian technologii w firmach, czy przypadkiem jakieś urządzenie do przesyłania danych, nie wiem, odpowiedzialne na przykład za szlaban czy za bramę do hali produkcyjnej, na przykład nie jest podpięte pod modem 3G, bo czy takie w ogóle sytuacje mogą mieć rację bytu, czy już tak na dobrą sprawę biznes, przemysł, logistyka, wszystko przeszło już minimum na to 4G, jeżeli tutaj mówimy o takim zdalnym wykorzystaniu tych technologii.
Z tym bardzo bywa różnie. Pamiętajmy, że nawet w domach możemy mieć centralki alarmowe z wykupioną usługą dojazdu jakiejś ekipy z firmy ochroniarskiej. No i one bardzo często mają kartę SIM w środku, która korzysta z sieci GSM, wcale nie 3G, 4G, 5G. Wysyła po prostu prostego SMS-a z numerem, na przykład numer 7754 zgłasza wtargnięcie, baza wie dokładnie, co ten numer oznacza, jaki blok pod jakim adresem się pod nim kryje i przyjeżdża. I trzeba pamiętać o tym, i to jest takie dosyć takie fajne, że te pomysły na ten M2M tak zwany, czyli te smart rozwiązania z mobilnymi połączeniami już były wcześniej, już w wypadku sieci GSM, natomiast dzisiaj dzięki sieciom 5G nagle rzeczywiście już mówiliśmy sky is the limit, bo zobaczmy na przykład kamery na terenie miasta. No wypadało, biorąc pod uwagę, że one jednak trochę potrzebują tego pasma, żeby przetransferować obraz kilku czy kilkanaście megabitów na sekundę, no to z reguły podłączane były najczęściej kablowo, to był Ethernet czy światłowód. Dzisiaj w wypadkach sieci 5G i sieci prywatnych to może być kamerka 5G i już mamy transfer i odpada nam w ogóle przy zastanawianiu się o lokalizacji takiej kamery, odpada nam nawet zastanawianie się nad zasilaniem do takiej kamery, bo możemy sobie wyobrazić, że ta kamerka będzie miała akumulator i jeszcze dodatkowo panel słoneczny, który ją będzie ładował, więc tak naprawdę możemy ją gdziekolwiek postawić. Na 5G trzeba patrzeć jako nie na coś, co samo zaimplementowanie 5G spowoduje, że jesteśmy smart, ale zdejmujemy z siebie te okowy myślenia, że wszędzie musimy się podłączać kablem. Nie, nie musimy, bo sieci bezprzewodowe 5G, szczególnie prywatne, umożliwią nam naprawdę, mam nadzieję, uwolnią naszą wyobraźnię i sprawią, że nasze życie będzie po prostu wygodniejsze, bo cała Smart City idea polega na tym, że jest nam wygodniej, że jest taniej, jest efektywniej, jest sprawniej.
W rankingach wyszukiwania Google bodajże w 2017 roku bardzo wysoko był taki skrót IoT, Internet Rzeczy. Czy 5G coś tutaj zmieni? Bo tak na dobrą sprawę coraz więcej rzeczy w naszym domu, urządzeń, z których korzystamy na co dzień, łączy się jednak mimo wszystko z siecią i przesyła tam pewne ważne informacje. Jak to może się zmienić teraz pod wpływem 5G?
Ale zobaczmy, podam przykład Tesli, która ma usługę nie tylko instalowania nowszego oprogramowania over the air, czyli stoimy gdzieś tam w garażu czy na parkingu i się ściąga oprogramowanie. Są usługi streamingowe, można oglądać filmy jadąc z Tesli, no ale jak ta Tesla że tak powiem, dostarcza te usługi? No cóż, w środku jest karta SIM, jest modem, jest transmisja danych i można w ten sposób sobie oglądać filmy. Sieci 5G spowodują, że ta pojemność sieci, czyli możliwość obsłużenia większej ilości takich samochodów, no nagle się pojawi, no bo oczywiście tych, no, biorąc pod uwagę, że średni wiek samochodów w Polsce to jest, jeżeli dobrze pamiętam, około 15 lat, no to jeszcze chwilę nam zajmie parę lat, zanim pojawią się takie samochody, które mają ten entertainment, tak zwany infotainment zainstalowany w samochodach z możliwością oglądania jakichś serwisów streamingowych, no ale takich samochodów będzie coraz więcej, no i dzisiejsze sieci 4G najprawdopodobniej w przeciągu kilku najbliższych lat by się po prostu zapchały, a dzięki sieciom 5G tego typu usługi będą możliwe. I to jest znowu, sieci 5G są zainstalowane, są projektowane i instalowane z myślą głównie o maszynach, a nie wcale o człowieku. Za przykład Tesli, karta SIM jest w Tesli, w samochodzie, wcale nie w naszym telefonie, czyli takim jednym chyba z najbardziej osobistych rzeczy, którą mamy przy sobie.
I na koniec pytanie o przyszłość, bo w Polsce, jeśli dobrze pamiętam, LTE u operatorów pojawiło się gdzieś tam na początku drugiej dekady, czyli nie wiem, 2012-2013 rok, gdzieś te okolice.
Nie wiem.
Natomiast już wtedy wiem, że trwały prace nad 5G, te wstępne albo już zaawansowane, tylko się wtedy dużo o tym nie mówiło. Czy już świat pracuje nad następcą czy następczynią 5G?
Oczywiście pracuje Ameryka, pracują Chiny, Korea, pracuje Unia Europejska i znowu 6G to ma być 10 razy większe przepływności, 10 razy więcej urządzeń na kilometrze kwadratowym, 10 razy niższe opóźnienia. Tylko w wypadku sieci 6G mają to być sieci od razu w standardzie standalone, czyli nie będzie takiej protezy jak w wypadku 5G non-standalone, tylko to już będą sieci prawdziwie, prawdziwie no 6G. Pasmo, które będzie używane, to pewnie będzie tak jak pasmem podstawowym dla 5G jest pasmo C, czyli mniej więcej przedział 3400-3800 MHz. Tak w wypadku 6G będzie to około 5, 6, 7 GHz oraz 600 MHz. Jak po 2030 roku pewnie telewizja linearna będzie opuszczała powoli nadajniki naziemne, zwolni się pasmo i zapewne będziemy mieli do czynienia z tak zwaną trzecią dywidendą cyfrową, czyli 600 MHz zostanie przeznaczone na sieci mobilne.
Czyli tak realnie rzecz biorąc, sieć 6G to będzie 2030 rok właśnie?
Mniej więcej rzeczywiście kolejne generacje, opracowanie założeń zajmuje około dekady. Z tego co pamiętam, Koreańczycy bardzo ambitnie i buńczucznie podchodzą do tematu i obiecują, że nawet uda im się pierwszą komercyjną sieć uruchomić w okolicach 2028 roku, czyli no, to już jest bardzo blisko. Tylko tutaj znowu trzeba wspomnieć, to, że te sieci powstaną, te sieci będą opracowane, będą chodziły, to nie oznacza wcale, że klienci będą tego potrzebowali, bo znowu popatrzmy, dzisiaj generalnie z sieci 4G jesteśmy zadowoleni, jeżeli oczywiście mamy zasięg, tak, więc to kwestia zasięgu, a technologii to są dwie różne rzeczy, ale klienci są zadowoleni. Ten przyrost transmisji danych jest stosunkowo niewielki, to jest 10% rocznie. Operatorzy są w stanie bez problemu to jeszcze obsłużyć. Pytanie, czy operatorzy będą chcieli inwestować w sieci 6G, jeżeli nie udało im się ciągle spieniężyć sieci 5G i wymyśleć tego sposobu no, pieniężenia tego killer application dla sieci 5G. Mnie się wydaje, że raczej w połowie kolejnej dekady należałoby oczekiwać sieci 6G, a nie masowego uruchamiania na świecie w okolicach 2030 roku, kiedy standard będzie już gotowy.
Swoją drogą jestem bardzo ciekawy, jaki procent naszych widzów dzisiaj, teraz oglądało nas mobilnie za pośrednictwem LTE, a jaka za pośrednictwem 5G. Obstawiam, że jednak ta starsza sieć pewnie w polskich warunkach dominowała. Ja bardzo dziękuję za rozmowę. Witold Tomaszewski, rzecznik Urzędu Komunikacji Elektronicznej, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie i poświęcony czas.
Dziękuję i miłego dnia życzę wszystkim.
Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.